W Gdańsku w dwa tysiące jedenastym roku pan Jerzy, starszy i schorowany lokator mieszkania komunalnego, wykupił swoją kawalerkę dzięki dziewięćdziesięcioprocentowej bonifikacie od miasta. Zapłacił dwanaście tysięcy sześćset trzy złote, choć realna wartość mieszkania wynosiła około sto dwadzieścia sześć tysięcy. Pieniędzy nie miał, więc całą kwotę przelał jego młodszy sąsiad, dwudziestoośmioletni wówczas Karol Nawrocki, dziś kandydat na prezydenta. Tego samego dnia pan Jerzy sporządził testament i przepisał wszystko właśnie jemu. W dwa tysiące dwunastym podpisano umowę przedwstępną sprzedaży mieszkania, a pan Jerzy udzielił Nawrockiemu i jego żonie nieodwołalnego pełnomocnictwa. Po pięcioletniej karencji w dwa tysiące siedemnastym stali się formalnymi właścicielami kawalerki. Pan Jerzy nadal w niej mieszkał, bez żadnych zabezpieczeń prawnych. W dwa tysiące osiemnastym losem pana Jerzego zajął się MOPR. Opiekunka społeczna twierdzi, że Nawrocki nie interesował się jego losem, nie płacił rachunków, a ona sama opłacała prąd, by nie zamarzł zimą. W dwa tysiące dwudziestym czwartym pan Jerzy trafił do domu opieki. Nawrocki twierdził, że o niczym nie wiedział. W dwa tysiące dwudziestym piątym, podczas debaty prezydenckiej, Nawrocki mówi, że ma tylko jedno mieszkanie. Media szybko ujawniają, że to nieprawda. Wciąż widnieje jako współwłaściciel kawalerki. W akcie notarialnym z dwa tysiące dwunastego roku znajduje się oświadczenie, że przekazał panu Jerzemu całą kwotę wykupu. Tymczasem u Bogdana Rymanowskiego mówi już, że nie przekazał pełnej sumy, bo byłoby to niebezpieczne dla życia i zdrowia pana Jerzego, choć nie wyjaśnia dlaczego. Pod wielką presją opinii publicznej Nawrocki zapowiada, że przekaże kawalerkę na cele charytatywne i zapewni panu Jerzemu dożywotnie zamieszkanie. Ale czy to gest serca, czy polityczna kalkulacja post factum? Zostawiam wam sekcję komentarzy. Koniecznie dajcie znać, co wy o tym sądzicie.